Żeby ułatwić montaż, radzimy posmarować pierścień zacinający gwint i stożek ręcznego krućca przyłączeniowego odpowiednim smarem. Koniec rury wprowadzić do oporów w kruciec przyłączeniowy. Teraz dokręcić ręcznie nakrętkę złączkową. Poszczególne komponenty połączą się. WOS zaleca wykonanie znaczników na nakrętce złączkowej i rurze w celu kontroli wymaganego odcinka dokręcenia. Teraz można dokręcić nakrętkę złączkową. Dokręcić nakrętkę złączkową o około 1 i 1 czwartą obrotu, jednak co najmniej 1 do maksymalnie 1 i 1 drugą obrotu. Podczas montażu należy przytrzymywać kruciec przyłączeniowy kluczem do śrub. Uwaga! Każdy kruciec przyłączeniowy można użyć tylko jeden raz do pierwszego montażu. Po każdym wstępnym montażu konieczna jest kontrola wzrokowa. W tym celu odkręcić nakrętkę złączkową i skontrolować kołnierz przykrywający. Kołnierz ten, wyoblenie, musi przykrywać przynajmniej 80% czołowej powierzchni tnącej pierścienia zacinającego. Pierścień zacinający może obracać się na róże. Sprawdzić uszczelkę kształtową pod kątem ewentualnych uszkodzeń, w razie potrzeby wymienić. Przed montażem końcowym należy usunąć ewentualne zanieczyszczenia.